Witajcie, nazywam się Lolo i tak jak wskazuje tytuł, będę uczył się OLL-a. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, to zostańcie jeszcze, a ja już przekazuję wam tą jakże istotną wiedzę. OLL to część metody zwanej metodą Friedricha. Jeśli mi wyszło, to tu teraz jest taka fajna animacja. Skrótowo CFOP. Składa się on z czterech części: Crossa, F2L-a, OLL-a i PLL-a. Na cel weźmiemy dzisiaj trzecią część tego CFOP-a, czyli OLL-a. Zadaniem jego jest ułożenie całej żółtej ścianki na kostce za pomocą jednego algorytmu. A tych algorytmów jest aż 57. Film będzie podzielony na cztery etapy. Wprowadzenie, które mamy już za sobą, naukę OLL-a, testy tego, czego się nauczyłem oraz zakończenie. A więc teraz czas na naukę OLL-a. Pora na szybką historię tłumaczącą, czemu właśnie zacząłem uczyć się tego OLL-a. Około 2 miesięcy temu przyniosłem kostkę do szkoły, ponieważ byłem w trakcie nauki Two-Look CFOP-a. Jest to taka uproszczona wersja tego, czego uczę się teraz i to od niej polecam zacząć, a że na polskim YouTubie nie ma o niej żadnych filmów, to jeżeli chcę, nagram o niej poradnik. A więc kiedy układałem sobie tą kostkę w szkole, okazało się nagle, że cała klasa ma i umie układać kostkę Rubika. Czasem lepiej, czasem gorzej. Gdy ja uczyłem się Two-Looka, część klasy zaczęła już studiować algorytmy z pełnego CFOP-a. Pomyślałem sobie wtedy, nie ma szans, że będą układać szybciej niż ja, i też zacząłem się uczyć. Koniec historii. Naukę zacząłem od pobrania PDF-u z algorytmami z tego pięknego filmu Cubehead-a. Jeżeli także chcecie nauczyć się OLL-a, to polecam zrobić to właśnie z tego filmu. Link jest w opisie. Nagrywać swoją naukę zacząłem od momentu, kiedy byłem przy grupie algorytmów zwanych Knightmove'ami. I tutaj macie wideo z tamtego czasu. Dobrze, dzisiaj będziemy uczyć się kolejnych algorytmów. Będą to Knightmove'y. Umiem na razie tylko ten. Jak skończę, to będziemy się uczyć na tej stronie ćwiczonka, żeby szybko algorytmy rozpoznawać. No więc kiedy ja z przyszłości ćwiczę swoje umiejętności, to moja teraźniejsza wersja zachęca Was do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ jest to pierwszy film z tej serii, a przede mną jeszcze PLL, F2L i Cross, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić. Do tego moim celem na ten film jest zdobycie mojego pierwszego komentarza, więc jeżeli chcesz się do tego przyczynić, to jak najbardziej możesz. Dziękuję.
Po Knight Move'ach przyszedł czas na naukę Awkward Shape'ów. W tym samym momencie miałem szkolny wyjazd za granicę, co stanowiło małą przeszkodę przy nauce. Ale czy się poddałem? Nie! Wziąłem moje kartki, kiedy wszyscy w autobusie oglądali TikToka, ja tryhardowałem OLL-a. Na jego naukę miałem bardzo dużo czasu i ilość wykonanych przeze mnie ułożeń sprawiła, że Awkward Shape'y to w tym momencie jedna z moich ulubionych prób algorytmów. Gdy wróciłem do Polski, zostały mi tylko dot case, ale żeby nie zanudzać Was powtarzaniem tego samego, to pomińmy etap ich nauki. Kończąc naukę algorytmów, postanowiłem zrobić jeszcze jeden trening na best side ever, żeby przećwiczyć je wszystkie naraz. Testy tego, czego się nauczyłem. Aby sprawdzić moje wyniki i mieć do czego porównywać czasy z przyszłych filmów, zdecydowałem się zrobić 50 losowych ułożeń kostki z włączonym stoperem. Ale zanim zacznę, to jest jeszcze jedna rzecz, o której wam nie powiedziałem. Na początku mojej nauki postanowiłem, że jeżeli uda mi się nauczyć całego OLL-a, to kupię sobie nową kostkę. Jak coś, nie jest to żaden materiał sponsorowany, po prostu przedstawiam moją opinię. Więc wybrałem X-Men Tornado V4 Flagship. Uważam, że to fajna kostka, ale ponieważ nigdy miałem innej, to nie przywiązujcie wagi do tej recenzji, ponieważ nie mam porównania. Po zmierzeniu moich czasów i wyciągnięciu średnich, oto moje wyniki. Tutaj widzicie najlepsze średnie z 3, 5 i 12 ułożeń. Najlepszy pojedynczy czas to 21,52 sekundy, a średni czas z 50 ułożeń to 30,2 sekundy. Jest on lepszy od mojego PR-a z czasów, kiedy umiałem tylko two-look OLL-a, a więc jest duża poprawa. Zakończenie. Na koniec filmu chcę Wam przekazać kilka rad, które znałem lub chciałbym znać na początku mojej nauki. 1. Staraj się nauczyć algorytmów na ich dokładność, a nie na szybkość. Z wszystkimi fingertrickami i innymi podobnymi rzeczami. Tak, abyś po ich zobaczeniu od razu je rozpoznał i nie musiał się zacinać. 2. Pamiętaj, że nauka może zająć długo, ale najważniejsze jest to, abyś dotrwał do końca. Z całej mojej klasy po miesiącu algorytmy oprócz mnie ćwiczy jeszcze tylko jeden kolega. 3. Daj sobie cel. Dla mnie było nim kupno nowej kostki, o której marzyłem, ale to wcale nie musi być rzecz materialna. 4. Wkręć się w cubing. Ja sam jestem w tym momencie uzależniony od kostki Rubika. Biorę ją ze sobą wszędzie. Na YouTubie cały czas oglądam filmy o tym, jak poprawić swój czas, czy nauczyć się nowych algorytmów. I tobie też to polecam. Jak już się w to wkręcisz, to mało co będzie w stanie wybić cię z rytmu. To tyle z moich rad. Osobiście bardzo cieszę się z mojego osiągnięcia i szykuję się do nauki PLL-a. Film o tym, jeżeli jest już na kanale, to pojawia się w tym miejscu, a jeżeli nie, to jest tam inny film, który polecam wam oglądać. Z drugiej strony jest subskrybujka, którą jeżeli chcecie, możecie kliknąć. Żegnajcie!